Drodzy bracia i siostry, niech mi będzie wolno was powitać. Bardzo się cieszę, że udało wam się zwrócić uwagę na mnie w ten dzień i wysłuchać Słowa Bożego. W końcu, to jest najważniejsza rzecz w życiu. Proszę, wysłuchajcie tej kazań do końca. Dziś chcę się z wami podzielić potężnym i pocieszającym wersetem z Księgi Rodzaju dwudziestu sześciu do dwudziestu czterech. W tej samej nocy ukazał mu się Pan i rzekł: ja jestem Bogiem twojego ojca Abrahama. Nie bój się, bo jestem z tobą. Będę ci błogosławił i rozmnożę potomstwo twoje dla względu na mojego sługę Abrahama. Ten werset jest świadectwem wierności Boga, Jego miłości i ciągłości Jego obietnic. Został wypowiedziany w kluczowym momencie w życiu Izaaka, syna Abrahama, i niesie głębokie nauki także dla nas dzisiaj. Fragment ten pochodzi z czasu, gdy Izaak zmagał się z licznymi próbami i cierpieniami. Doświadczył on ciężkiego głodu, który zmusił go do opuszczenia swojego domu, oraz miał spory o studnie z Filistynami. W środku tych wyzwań Bóg ukazał mu się, oferując pociechę, nadzieję i obietnicę błogosławieństw. To jest głęboka lekcja także dla nas dzisiaj. Bez względu na trudności, z jakimi się mierzymy, Bóg zawsze jest z nami, gotów nas pocieszać, prowadzić i błogosławić. Okoliczności, w których ten tekst został wypowiedziany przez Boga, były trudne i niepewne. Jednakże, w środku tych trudności, Bóg objawił się Izaakowi, przypominając mu o swojej obecności, swoich obietnicach i swojej mocy. To jest potężne przypomnienie, że Bóg nie jest nieobecny w naszych czasach potrzeby, ale jest obecny, gotów nas pocieszać i prowadzić. Teraz zagłębmy się głębiej w interpretację tego tekstu. Zwrot „Ja jestem Bogiem twojego ojca Abrahama” jest istotny. To przypomnienie, że Bóg jest Bogiem ciągłości, Bogiem, który dotrzymuje swoich przymierzy z pokolenia na pokolenie. On jest tym samym Bogiem, który złożył obietnicę Abrahamowi, i jest tym samym Bogiem, który teraz składa obietnicę Izaakowi. Ta ciągłość jest świadectwem wierności Boga i Jego niezmiennego charakteru. Wierność Boga jest powtarzającym się motywem w całej Biblii. W Księdze Powtórzonego Prawa siedem do dziewięciu czytamy: więc wiedz, że Pan, Bóg Twój, jest Bogiem, Bogiem wiernym, który dochowuje przymierza i łaski tym, którzy Go miłują i strzegą Jego przykazań. Aż do tysiące pokoleń. Ten werset przypomina nam, że wierność Boga nie ogranicza się do kilku pokoleń, ale sięga tysiące pokoleń tych, którzy Go miłują i strzegą Jego przykazań. Rozkaz „nie bój się” jest powtarzającym się motywem w całej Biblii.
To przypomnienie, że strach nie pochodzi od Boga, ale że doskonała miłość wypiera strach. Bóg nie jest Bogiem strachu, ale Bogiem miłości i chce, abyśmy żyli w tej miłości, a nie w strachu. W naszym życiu często mierzymy się z sytuacjami, które mogą w nas wzbudzić strach. Ale pamiętajcie, gdy strach zapuka do waszych drzwi, przypomnijcie mu, że Bóg jest z wami i nie ma miejsca na strach w sercu napełnionym miłością Boga. W jednym listu Jana czwarta osiemnaście czytamy, w miłości nie ma strachu, lecz doskonała miłość usuwa strach, bo strach ma związek z karą, a kto się boi, nie został doskonałym w miłości. Ten werset przypomina nam, że strach i miłość nie mogą współistnieć. Gdy jesteśmy napełnieni doskonałą miłością Boga, nie ma miejsca na strach. Obietnica, błogosławić Cię będę i rozmnożę potomstwo Twoje, jest przypomnieniem o wierności Boga i Jego pragnieniu obdarzenia nas obficie błogosławieństwem. To obietnica, że pomimo naszej sytuacji, Bóg ma plan dla naszego życia. Plan, by nas rozwijać, a nie krzywdzić. Plan dający nam nadzieję i przyszłość. Ta obietnica nie dotyczy tylko Izaaka, ale nas wszystkich. Bóg pragnie obdarzyć nas obficie, zwiększyć nasz wpływ i uczynić nasze życie owocnym. W Księdze Jeremiasza dwudziestu dziewięciu do jedenastu Bóg mówi, bo ja znam myśli, które mam o was, wyrocznia Pana, myśli pokoju, a nie nieszczęścia, aby wam dać przyszłość i nadzieję. Ten werset przypomina nam, że Bóg ma plan dla naszego życia. Plan, który nie jest by nas skrzywdzić, ale by nas rozwijać. Plan dający nam nadzieję i przyszłość. Jak więc można zastosować ten tekst do naszego życia? Po pierwsze, przypomina nam, byśmy zaufali obietnicom Boga, nawet gdy nasza sytuacja wydaje się trudna. Zachęca nas do pamiętania, że Bóg jest Bogiem ciągłości, Bogiem, który dotrzymuje swoich obietnic, tak jak był wierny Abrahamowi i Izaakowi. Tak będzie wierny nam. W Psalmie trzydzieści trzy do cztery czytamy, bo słowo Pana jest prawe, a wszelka jego praca jest w wierności. Ten werset przypomina nam, że słowo Boga jest prawe i prawdziwe, a On jest wierny we wszystkim, co czyni. Możemy ufać Jego obietnicom, bo On jest wierny. Po drugie, wzywa nas do życia bez strachu. Strach może nas paraliżować, uniemożliwiając nam życie obfite, które Bóg dla nas przygotował. Ale gdy pamiętamy, że Bóg jest z nami, możemy stawić czoła naszym lękom z odwagą i pewnością. Biblia mówi nam w dwóch listu do Tymoteusza jednych do siedmiu, bo nie dał nam Bóg ducha bojaźni, lecz mocy i miłości i zdrowego myślenia. W Księdze Jozuego jeden do dziewięć czytamy, czyż nie rozkazałem ci, bądź dzielny i mężny.
Nie lękaj się i nie trwoż, bo z tobą jest Pan, Bóg twój, gdziekolwiek byś szedł. Ten werset przypomina nam, byśmy byli dzielni i mężni, nie lękali się ani nie trwożyli, bo Pan, Bóg nasz, będzie z nami wszędzie, gdzie pójdziemy. Po trzecie, oferuje nam nadzieję i pociechę w trudnych czasach. Przypomina nam, że bez względu na to, przez co przechodzimy, Bóg jest z nami i ma plan, by nas błogosławić. W liście do Rzymian ósma dwadzieścia osiem czytamy, a wiemy, że tym, którzy Boga miłują, wszystko współdziała ku dobremu, dla tych, którzy według postanowienia Jego są powołani. Ten werset przypomina nam, że Bóg działa ku dobremu dla tych, którzy Go miłują i ma dla nas przeznaczenie. Na zakończenie, bracia i siostry, przypomnijmy sobie słowa Boga skierowane do Izaaka: ja jestem Bogiem twego ojca Abrahama. Nie bój się, bo jestem z tobą, błogosławić cię będę i rozmnożę potomstwo twoje. Niech te słowa umocnią naszą wiarę, wypędzą strach i napełnią nasze serca nadzieją i pociechą. Módlmy się, abyśmy zaufali obietnicom Boga, żyli bez strachu i oczekiwali błogosławieństw, które On ma dla nas. Amen. Pamiętajmy, że Bóg jest Bogiem ciągłości, Bogiem, który dotrzymuje swoich obietnic. To ten sam Bóg, który był wierny Abrahamowi i Izaakowi. I to ten sam Bóg, który jest wierny nam dzisiaj. Módlmy się, abyśmy zaufali Jego obietnicom, nawet gdy nasza sytuacja wydaje się trudna. Pamiętajmy, że Bóg nie jest Bogiem strachu, lecz Bogiem miłości. Nie chce, abyśmy żyli w strachu, lecz w Jego doskonałej miłości. Gdy strach zapuka do naszych drzwi, przypomnijmy Mu, że Bóg jest z nami, a w sercu napełnionym miłością Bożą nie ma miejsca na strach. Pamiętajmy, że Bóg ma plan dla naszego życia. Plan, aby nas rozwijać, a nie krzywdzić. Plan, aby dać nam nadzieję i przyszłość. Bez względu na to, przez co przechodzimy, pamiętajmy, że Bóg jest z nami i ma plan, aby nas błogosławić. Żyjmy naszym życiem w świetle tych prawd. Módlmy się, abyśmy zaufali obietnicom Boga, żyli bez strachu i oczekiwali błogosławieństw, które On ma dla nas. Bądźmy silni i odważni, nie bójmy się i nie zniechęcajmy, ponieważ Pan, nasz Bóg, jest z nami wszędzie, gdzie idziemy. Dzielmy się tymi prawdami z innymi. Bądźmy światłem w ciemnym świecie, dzieląc miłość, nadzieję i pociechę, które znaleźliśmy w Bogu. Bądźmy świadkami Jego wierności, miłości i mocy. Na zakończenie, bracia i siostry, przypomnijmy sobie słowa Boga do Izaaka: jestem Bogiem twojego ojca Abrahama.
Nie bój się, bo jestem z tobą, błogosławić cię będę i rozmnożę potomstwo twoje. Niech te słowa umocnią naszą wiarę, wypędzą strach i napełnią nasze serca nadzieją i pociechą. Módlmy się, abyśmy zaufali obietnicom Boga, żyli bez strachu i oczekiwali błogosławieństw, które On ma dla nas. Amen.